Za ścianą powinien być koleś, ale go nie ma. Tu się ukryłeś. Gdzieś tam biega jeszcze koleś z shotgunem. Dobra. To może się źle skończyć. <gasps> Ale bania w locie! Thompson jest zwykle bezużyteczny, aczkolwiek tam skacze pan. Czy on się tu wychyli? Nie wychyli się. A to oznacza, że możemy to rozegrać naprawdę mądrze. Bo będzie chciał mnie zrobić z boku, prawda? Tak się rozgrywa mądrze takie sytuacje, moi drodzy. To było do przewidzenia. Ładuj to, ładuj, ładuj. Mam cię. No umrzyj, że no. Dobra. Ostatni raz, kiedy tu lądowałem, byłem drugi. <laughs> Ciekawe, jak będzie teraz. Jest coś? Nie ma. Nie ukrywam, że ucieszyłby mnie tłumik do snajpa albo do akacza. Bo w chwili obecnej nie wygląda to różowo. Może też przez wzgląd na to, że akacz zwyczajnie jest... Mam cię. Zwyczajnie nie jest moją bronią. Sztuczka. Patrzcie, jak jestem cicho. Nie słychać mnie. Widzicie? Absurdalne, nie? Tak cicho, że to jest masakra. Powinni to naprawić. <laughs> Dobra. No wychyl się, przyjacielu. Wiesz, że nie możemy tu czekać wiecznie. No. To co z tym wychylaniem? O Jezu! Jaki ta broń ma rozrzut. To było tak straszne. Dobra. Nie obi mnie o dziwo, trafił mnie w nogi. Jakoś. Okej. Dobra. Potrzebujemy pilnie podhealować. Słyszę. Tam biega koleś.
Mocno oberwał. I leży. Dobra. Uff. Siadła bania. Jest trochę rzeczy, które możemy przejąć. Więc hej, nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Nie ukrywam aczkolwiek, że mam ogromną nadzieję, że tamten koleś będzie miał rzeczy znacznie lepsze, bo jednak M szesnaście w tym wypadku, no cóż, definitywnie wolałbym. Definitywnie wolałbym Skara, ale mam lunetę cztery i osiem, więc hej, nie jest źle. Wręcz jest bajecznie. Dobra, łyknijmy co mamy łyknąć. Podejmijmy rzeczy z tamtego gościa w nadziei, że będzie to Scar lub M czterysta szesnaście. Nic tu po nas. Co jeszcze mogę podjąć? Ciebie? Razy dwa? Mogę. Dobra. Patelnia. No i gitara. I to było na tyle. Teraz ty. Pożądalu. Pół, masz Skara. Cieszy mnie to niebywale. Dobra. Olewamy M czterysta szesnaście w nadziei, że... Znaczy, w nadziei, że go i tak nie znajdę, bo będę żałował, ale definitywnie raczej wolałbym się skupić na tym, by mieć... O tak zrobimy. No i starczy mi tyle. Dobra. Teraz się stąd wydostać, kurde bele. Żeby się udało w miarę szybko. Zdrowiusieńki jestem jak ryba. O, gorzej będzie dostać się gdzieś. Mam cię. Dziękuję serdecznie za samochód. Chciałem już mówić, że gorzej będzie się dostać, samochód jest zniszczony, ale widzę, że nie, że kolega sobie go po prostu tutaj zostawił. Miło. Nie ma nic ciekawego, odjeżdżamy. Fajnie. Naprawdę fajnie. Okej. To może być dobry mecz. Nie musi, ale może. Pod warunkiem, że nie spartolę tego. Żadnych głupich zagrań. Żadnych głupich zagrań, tak jak ostatnio z, z grozą, tak? Że strzelam bez zooma, kurde, refleksem, a tak naprawdę mogłem na spokojnie kolesia zdjąć trzema strzałami ze, ze Skara. No cześć, panopku.
Okej. Czegoś jeszcze nie wychylił? Tego nie wiem. Ha. Ciekawe. No dobra. W razie czego do strefy podjadę tym autkiem, chyba że nie ma tu paliwa. Myślę, że jest. Bo kto do diabła zatrzymał się w takim miejscu? Gdyby mu się skończyło paliwa. Paliwo. Tfu. Mam cię? Mam cię. W końcu, rany boskie, cierpliwość jest cnotą. Uff. Do cierpliwych nie należy, acz nie ukrywam, że udało się. Dobra. Ostatnio mam taki, nie wiem, to dramat jest. Mam taki problem, że cały czas jestem w pierwszej piątce, non-stop. Autentycznie, na trybie pierwszoosobowym. Czwarte, piąte, trzecie miejsce, bez przerwy. pięć kili, osiem kili, siedem kili, ale nie udaje mi się wygrać. <laughs> Jest straszne. Ostatnie sześć meczy, tak, pod rząd. To jest szósty mecz w ciągu ostatnich dwóch dni. Nie ma nikogo w tym kontenerze, bo by wybiegł. To jest szósty mecz w ciągu tych kilku dni, dwóch. A najlepsze jest to, że jak ginę, to zwykle dostając w plecy. Tak jak ostatnio drugie miejsce zająłem, no to dostałem w twarz, to był jedyny wyjątek, ale tak, non stop w plecy. O. A zmiana pozycji. W miarę czysto. O. Kurde.
Jak on to przeżył? Pewnie tak, że nie trafiłem, ale trudno. <laughs> Zauważyłem też jedną rzecz, mianowicie zdajecie sobie sprawę, że snajpa jest naprawdę bezużyteczna na trybie pierwszoosobowym często. Przy tym mniejszym kole zwyczajnie się nie opłaca, bo nie ma szans na to, by wypatrzyć kogoś z daleka i jednocześnie patrzył sobie strefę bliższą, w sensie to, co jest wokół nas. Luneta cztery i automat. Dobra, luneta cztery i automat typu Scar albo M czterysta szesnaście, okej, ale o tak ze snajpą się wychylać, to ja nie wiem, czy jest sens. Może w sytuacji, kiedy wiemy, gdzie jest dwóch kolesi i trzeciego musimy gdzieś tam zabić, jak jest nas czterech, ale o tak to nie wiem, czy bym się wychylał ze snajpą. Wątpię. Dobra, gdzie jesteście? Nie widzę, by biegli, trochę mnie to martwi, bo teren, do którego się muszę dostać, nie jest jakiś taki super różowy, zwłaszcza że będę na otwartym polu. Oj, nie jest dobrze. Będę musiał wytłuc wszystkich wokół siebie, jak stanę przy tej buzie. Wszystkich. W przeciwnym razie padnę. No to będę odcięty kompletnie. Dobra. Jestem tu odsłonięty jak cholera, więc wszystkich trzeba wyciąć. Kto się nie pojawi, musi być trupem. W przeciwnym razie zdradzę się i... No cóż, będzie po mnie bardzo szybko. Czysto. Luneta dwa? Mam takową? Mam. Dobra, wiecie co robimy? Otworzymy drzwi i zobaczymy, czy na wieży po prawej nikogo nie ma. Często lubię kolesie sobie kitrać się. O proszę. No i bingo. Dobra, mamy go. Okej. Wszystkich wytłuc. Bez wyjątku. O! Dobra. No i jest. dziesięć killi, zostało czterech kolesi. Uh, do strefy nie mam daleko, więc nie jest źle. Tłumik by się przydał, cholera, tłumik by się naprawdę przydał. Bo będą wiedzieli, gdzie jestem, będą wydawał dźwięki i coś czuję, że to mnie zgubi. Bo wiecie, nie mogę cały czas sobie patrzeć wszystkich stron, a mając tłumik jestem gdzieś tam częściowo przez jakiś czas przynajmniej bezpieczniejszy.
Tam na górce ktoś jest. Nie mogę się doczekać duo z Kubą, serio. To będzie coś w tym trybie pierwszoosobowym. Mam nadzieję, że się uda jakoś niedługo. Obaj jesteśmy zawaleni robotą, zwłaszcza że ja ruszam z tymi projektami niebawem. Kuba też mi z tym pomaga i ma swoje projekty na głowie, pracę, więc no, obaj jesteśmy zawaleni, nie? Ale spokojnie, będzie okazja. Będzie i duo w trybie pierwszoosobowym. Dobra. Prawa strona wygląda bezpiecznie. Za tą budą ktoś się może kryć, to mnie niepokoi. Bo to jest kawał jednak budynku, a przynajmniej na chwilę obecną nie sądzę, by był sens, by ktoś się stamtąd wychylał, więc raczej w ostatnim momencie zacznie biec. No też nie jest to, kurde, najlepsza pozycja. Dla mnie w sensie. Ktoś się zbliży do tych drzew tam niżej. Też nie ukrywam, że ten kamień po prawej chciałbym sprawdzić, bo też mi śmierdzi podstępem. Hop, czysto. Dobra. Porządalu. Zrobimy tak, jak zobaczę kogoś po lewej albo po prawej, musimy zrobić tak, jak tylko kogoś zdejmę z którejkolwiek ze stron, czy to będzie lewa czy prawa, automatycznie w ułamek sekundy muszę spojrzeć w przeciwnym kierunku, czyli jak zdejmę kogoś z prawej, tam z tego na przykład domku, to na lewo na pagórek, bo na pewno ktoś się za mną wychyli za dźwiękiem skara, więc musimy być bardzo, bardzo czujni i ostrożni. Koleś.
Prawa. Czysta. O nie! Taki timing! W takim momencie. No i o tym mówię. Ostatnio nie mam szczęścia. Może nie powinienem tam lądować wysoko.
From the dusty mesa, her looming shadow grows, hidden in the branches of the poison creosote.